Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj odcinek będzie poświęcony, poświęcony e, grze The Day Before. Jest to gra survivalowa, która praktycznie, no, jeżeli, jeżeli to nie jest właśnie fake, e, to będzie naprawdę, naprawdę wspaniałym hitem. E, ale jeżeli jest to fake, no to kurczę, naprawdę e, bardzo się tym deweloperom udaje oszukiwać tutaj właśnie nas, czyli graczy. Mam nadzieję, że ta gra nie będzie żadnym fejkiem, żadną taką podróbką czy jakimś takim gniotem, bo gra naprawdę zapowiada się kozacko i według mnie to chyba będzie najlepszy taki survival, jaki możemy dostać praktycznie do tej pory. Nie licząc oczywiście tam Days Gone, ale to Days Gone dostaliśmy praktycznie na PlayStation, więc jeżeli The Day Before nie okaże się skamem, to będzie to naprawdę świetny taki survival, w który na pewno zagram. Następca praktycznie DayZ, jakbym to miał ująć. Tak więc tutaj pokażę tam e, krótki właśnie ten zwiastun. Tam większość z was założy się, że oglądała cały. Na początku się nic praktycznie nie dzieje, on tam gada, gada, gada. Później jest przejażdżka e, samochodem, to też tak jakoś w miarę spoko wygląda graficznie, ale tutaj właśnie chcę pokazać e, ten taki urywek e, krótki odnośnie samego tutaj gameplayu, jak to wszystko wygląda. Tak naprawdę to tutaj z tego, co zauważyłem, zanim jeszcze przejdę, to, to jest w dalszym ciągu wyreżyserowane. Więc zresztą sami zobaczycie i nie chcę tu więcej powiedzieć. Zapraszam do oglądania, lecimy. Czyli w dalszym ciągu można lutować, że tak powiem, jakieś e, itemy martwe, typu tam lodówka, czy właśnie taka skrzynka i tutaj też mamy jakieś narzędzia. Tylko ciekawe, czy będzie można tutaj budować bazy. Na razie ziomek tutaj tylko przeszukuje.
No tak jak mówię, to jest w dalszym ciągu wyreżyserowane, bo gdy to oglądałem na, na streamie, była ustawiona premiera właśnie przez twórców, no to <laughs> zobaczycie za chwilę. To wszystko jest tak wyreżyserowane, że masakra. Jedynie e, czym odpuścili, to właśnie konwersacja między sobą i też to tak strasznie dziwnie wygląda. To jest akurat fajne tutaj, co ziomek będzie robił, czyli naprawianie rozwalonej, e, rozwalonego koła, opony. To jest całkiem spoko. Z tego co tu widać, to będą nam potrzebne jakieś tam narzędzia. Czyli sześćdziesiąt procent ma, że tak powiem, zużywalności. I teraz ten ziomeczek będzie naprawiał z tej strony. Czyli tak jakby działa, że tylko dokładasz z jednej strony i możesz cały samochód naprawić. Gierka strasznie, strasznie e, przypomina The Division. Oprawą graficzną, jak i z tego co widzę, samą rozgrywką. To jest całkiem spoko, nie? Wiadomo, że to jest tak zrobione, to się nie zawali, ale tak całkiem spoko to wygląda. No i tu w tym momencie powinna być jakaś konwersacja między nimi. Wiadomo, nie powinna być tak sztuczna jak w tym pierwszym zwiastunie, ale powinna jakakolwiek być. Się zatrzymali bez niczego. Ten praktycznie mu nie podał żadnej informacji. Jest jakaś stodoła i tam budynek mieszkalny. Wiadomo, że to mm, tak jak na przykład zrobilibyście coś takiego w DayZ, załóżmy, no to gdybyście tylko tak wysieli, luknęli sobie przez rolnetkę, a ktoś by siedział właśnie w tej stodole, no to macie stuprocentowego headshota. Więc czego się nie robi na zwiastunach. No to jest bardzo fajne, też mi się podoba to przechodzenie. Fajnie by się można było kryć, się taka osłona, nikt by ci nie widział. Jeżeli nie jest na przykład na dachu, czy tam przez okno nie patrzy. Jest na tym samym poziomie płaszczyzny. Całkiem spoko można by się było w takich polach kryć. Człowiek wchodzi do stodoły. No jest zombiak. Chociaż twórcy powiedzieli, że to nie są zombie.
Musiał uderzyć w ten obiekt, żeby pokazać praktycznie, że wszystkie obiekty są interaktywne. Więc tak obstawiam, że to właśnie e, przez to. Jeżeli słyszeliście Discorda, to wybaczcie, zapomniałem go wyłączyć przed nagrywką. A zazwyczaj lubię, aby nic nie wchodziło w nagranie. Nic nie przeszkadzało tego dźwięku. Dobra, to sobie niby tam sprawdził. Jest jakiś kod wprowadza. Obstawiam, że przez właśnie te takie e, zabezpieczenia będzie można sobie zamknąć chatę i zrobić z tego swoją bazę. No i wpisał dwa razy błędny kod, no i jest alarm. No, zwabia tych martwych. Tylko tu mnie właśnie zastanawia, czemu on nie zamknął w pierwszej kolejności drzwi. Bo skoro one, tak jak tu widzicie, wbijają, to czemu on nie zamknął tych drzwi z tej strony? Każdy normalny gracz by to zrobił. Też do czego mogę się przyczepić, to tutaj jak ten ziomek strzela. Sami widzicie. Od razu widać, że sterowanie jest ustawione przez kontroler. A raczej tak mi się wydaje, chyba że chyba że ziomeczek naprawdę jest tak słabo aimowo. Mogli chociaż, jeżeli to prawda, że ziomek jest tak słaby aimowo, to mogli chociaż kogoś dobrego dobrać właśnie do tego zwiastunu. Dobra. Że mówię, tak trochę dziwnie się to ogląda bez, bez ich konwersacji. Jakkolwiek by ona nie była, tam z początku to fajnie jakby się tutaj znalazło. No pewnie chcieli uniknąć właśnie tego, że wiele osób narzekało. I to jest ciekawy, ciekawa część praktycznie, co mnie rozwaliło na tym zwiastunie. Jedzie policja. No, usłyszeli praktycznie strzały. Chyba że ten alarm jakoś działa i też ich zwabił. Nie, może jakiś lokalizator się włączył czy coś, nie wiem.
I to jest dziwne, że ich nie zauważyli. Jeżeli jest ich dwójka, to jeden powinien ogarnąć tył, a nie w dwójkę od przodu. To w ogóle dziwne, że tego hangaru nie, nie zobaczyli. Że ziomek tam próbuje się dostać. Całkiem dziwna sytuacja, nie? Naprawdę. I oni schodzą do kanałów. Tam słychać, ktoś płacze. I tam zeszli i na tym się praktycznie kończy ten gameplay. Jest właśnie coming soon. Tylko z tego co wiem, to premiera ma być w czerwcu tego roku. Jakoś w połowie czerwca, a jak na razie jeszcze nie ogłosili dokładnej e, daty, czyli dokładnego miesiąca. Z nieoficjalnych źródeł wiem, że właśnie w czerwcu, jakoś w połowie czerwca ma być ta gra już dostępna. I jeszcze twórcy zapewniają, że ta gra ma wyglądać jeszcze lepiej niż, niż obecnie. Tutaj jeszcze wam fajny fragment pokażę. Jak tymi samochodami jadą właśnie przez te bagna i tak dalej, to moim zdaniem zarąbiście wygląda. Fajna okolica, tam widzimy jakieś magazyny i tak dalej. No i to jest właśnie całkiem spoko. Te efekty wyglądają właśnie jakby e, było robione pod kampanię, wiecie mi, wiecie o co mi chodzi, coś typu, nie wiem, w Call of Duty, tak jak jechali tymi jeepami, czy coś, to to tak właśnie wszystko spoko wyglądało. Jeżeli ta gra nam praktycznie zaoferuje to, co tutaj nam pokazują i tak dalej, to nie będzie scam, to mówię. Ta gra naprawdę będzie fenomenalna. Będzie chyba najlepszy survival, jaki do tej pory. Jaki, jaki do tej pory powstał praktycznie. Byłoby naprawdę super, gdyby to nie był scam, ale coś mi się wydaje, że to jest po prostu za piękne, żeby to było prawdziwe.
Mam też nadzieję, że serwery nie będą typu, wiecie, cztery na cztery, e, tylko będą właśnie serwery trzydzieści na przykład na trzydzieści, tak jak to ma e, miejsce w Miscreated, czy nawet e, tam pięćdziesiąt na, na pięćdziesiąt, nie? Jak będzie trzydzieści na trzydzieści, to nawet spoko. Grunt, żeby był właśnie otwarty świat i nie trzeba było tak jak w Night of the Dead, że spodziewałem się tam też takiego otwartego świata właśnie z tym, z multi, że będzie tam co najmniej trzydzieści na trzydzieści osób, dostępnych serwerów takich, a tam niestety okazało się, że maksymalnie cztery osoby mogły grać w koopie. Praktycznie bez sensu, bo Night of the Dead to taki drugi lekko ulepszony Seven Days to Die, więc to jest właśnie też spoko, że podczas przeszukiwania zombiaki są interaktywne. To jest całkiem spoko, właśnie to mi się podoba. To wiadomo, pod akcję skryptowane. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dużo ten zombie stankował, nawet się jakoś, wiecie, nie, nie ten tak dziwnie ruszał, że przyjmuje te pociski. Takiego ragdola nie miał. Także właściwie by to było na tyle. Bo tutaj nic więcej takiego ciekawego nie mogę w sumie wam pokazać, bo praktycznie nie ma nic takiego ciekawego. A poza tym, co już wymieniłem. Tak więc wyraźcie swoją opinię w komentarzach, co myślicie o tej gierce. Jeżeli chcecie kolejną analizę tej gierki, taką krótką analizę, to dajcie znać i ja ją dla was przygotuję. Także dajcie znać w komentarzach, co o tej gierce myślicie, czy to jest scam, czy nie. I widzimy się w kolejnym odcinku, prawdopodobnie w kolejnym poradniku z Tarkowa w chwili obecnej. A jeżeli uda mi się właśnie zamontować kartę graficzną, bo ma być w tym tygodniu nowa karta graficzna, którą sobie zamówiłem, no to w sobotę, czy nawet w piątek wieczorem odpalę streama. Postaram się to zrobić przez Streamlabsy, że będzie stream widoczny i na YouTube, i na Twitchu. Tak więc pamiętajcie o łapce w górę, o komentarzu i trzymajcie się. Widzimy się w następnym odcinku. Hej, hej!